Jak w łatwy sposób zapamiętać strukturę białek, co jest częstym zagadnieniem na maturze? Otóż struktura pierwszorzędowa białka zbudowane są z aminokwasów. Aminokwasy połączone są wiązaniem peptydowym. Tutaj, jak widzisz te koraliki, one przedstawiają aminokwasy. Każdy koralik to aminokwas. Pomiędzy nimi nitka, czyli wiązanie peptydowe. To jest struktura pierwszorzędowa. Co jest w takim razie strukturą drugorzędową? Kiedy pomiędzy strukturą pierwszorzędową utworzą się wiązania wodorowe, to wtedy białko może przybrać postać beta harmonijki. Zobacz, weź sobie taką karteczkę, możesz sobie zrobić taką harmonijkę. Taką postać może przybrać białko i to będzie beta harmonijka, struktura drugorzędowa białka. Ale może być też w strukturze drugorzędowej białka alfa helisa. Zobacz, jak sobie zwiniesz tak kartkę papieru, robi ci się taka helisa. Czyli struktura drugorzędowa dzięki wiązaniom wodorowym może być w postaci alfa helisy lub beta harmonijki. Z kolei struktura trzeciorzędowa to jest nic innego jak struktura drugorzędowa, tylko już dzięki innym wiązaniom zwinięta tak przestrzennie. Zwinięta tak przestrzennie. O, zobacz. Tylko że pamiętaj o tym, jak zobaczysz na obrazku strukturę beta harmonijkę i alfa helisę, nie pomyśl, że to są dwa łańcuchy. To jest jeden. One mogą być połączone razem. Czyli struktura trzeciorzędowa to jest taka, kiedy struktura drugorzędowa jest ułożona w taką strukturę przestrzenną. Struktura trzeciorzędowa to jest jeden łańcuch, ale ułożony w strukturę przestrzenną.
Jakie występują w strukturze trzecio- i czwartorzędowej wiązania? Otóż oprócz peptydowych i wodorowych są również wiązania jonowe, hydrofobowe, disiarczkowe, zwane mostkami disiarczkowymi oraz siły Van der Waalsa. Więc struktura trzeciorzędowa, pamiętaj, jeden łańcuch zwinięty w jakąś taką strukturę. Natomiast struktura czwartorzędowa to po prostu jest więcej niż jeden łańcuch, niż jedna struktura trzeciorzędowa. Tutaj mamy jeden łańcuch struktury trzeciorzędowej. Jak dołożymy drugi, trzeci lub czwarty, to będziemy mieć strukturę czwartorzędową. Czyli w czwartorzędowej występują 2, 3 lub 4 łańcuchy, ale nazywa się czwartorzędowa.
I wiązania są te, co wymieniałam przed chwilą. Mam nadzieję, że zapamiętałaś, zapamiętałeś strukturę pierwszą, drugą, trzecią i czwartorzędową. Jeżeli ten filmik Ci pomógł, subskrybuj proszę, będę miała motywację, by nagrywać kolejne. I jeszcze powiem Ci taką ciekawostkę. Prowadzę bloga o samorozwoju na Instagramie, link u góry, więc serdecznie zapraszam Cię do obserwowania i wkrótce ukaże się mój przewodnik dla nastolatek, jak być szczęśliwą, nieidealną. Zapraszam, zachęcam, do zobaczenia.